Jeden. Hello guys, dzisiaj będziemy nagrywać. Dzisiaj be- witam was w pierwszym odcinku na M S P, na moim nowym kanale pięć niebieski M S P, pięć niebieski, dlatego że tak się nazywa na M S P, a M S P, bo będzie to kanał głównie o M S P. Mam też kanał, który nie jest głównie o jakiejś grze, tylko ogólnie o wszystkim. Tam też nagrywam M S P. I tam nazywam się Wariatka, link będzie w opisie do tego kanału. Oczywiście suba możecie dać tam, jak i tu, ponieważ na tym i na tym będę starała się być aktywna. Tylko że na tym Wariatka zakończę już tą serię z M S P i będę prowadziła ją tutaj, więc to jest pierwszy odcinek, mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodoba, więc zacznijmy od zapoznania się z moją M S P, więc pokażę wam, jakie ciuchy mam. Zacznijmy może od włosów. Jak widzicie, jestem tu V I P-em, jestem Julie, czy jak się tam czyta?
Jury.
Julie. V I P-em jestem, V I P-em jestem na miesiąc.
Jury.
Yy, jeszcze dzisiaj miałam dwadzieścia tysięcy C C, ale wydałam. Teraz mam piętnaście, piętnaście tysięcy. Mało, nie? sto sześćdziesiąt diamentów, znaczy sto pięćdziesiąt cztery dokładniej. No i V I P, V I P, V I P. Więc zacznijmy, będę wam po-, dzisiaj pokażę włosy, jakie mam. Więc takie, ja będę wam tutaj, będę gadała i pokazywała włosy, jakie mam. Co będzie na tym kanale? Jak już mówiłam, będzie to głównie M S P. Pomyślałam też, żeby zrobić serię M S P od zera, czyli stworzyć totalnie nową M S P i zacząć od zera. I, obie-, i nie kupić sobie tam nigdy V I P-a. Taka wyzwanie. Co o tym myślicie, bo to, to nie ode mnie. Co? Co? Dobra, nieważne. Ej, ej, zaraz wracam. Okej, jestem z powrotem, rozłączyłam się z Olgą, yy, bo zaczynało mi jak, z nią, jak gadałam z nią, czy miałam echo. I tutaj nadal pokazuję wam moje włosy. <laughs> Nie mogę z tych leję, po prostu leję. Stwor-, dzisiaj się zaraz ubierzemy jakoś. Pokażę wam zaraz też moje animki. Piszę, że nagry... Nie, dobra. Nagrywam. Kto napisze hej ty? Zrobimy ładnie na czerwono. Mam jakąś inną animkę.
Dobra, zostawmy tam. Oj, wyszłam z ubraniów. Akai Akuma. To jest moja koleżanka. Jeśli tam nie musisz, jeśli nie chcesz. Ruby została usunięta na, grup na grupie Star Style Polska. Hej, o, hej. Nagrywam. Na tuby. Tutaj sobie ją położymy. I od razu pozdrawiam Akai Akuma. Nic nie napisała, ale ją pozdrowię, bo lubię. Hej, hej, hej. Dobra. Włosy już chyba wszystkie pokazałam. Teraz przejdę do akcesorii. Przejdźmy. Jest trochę trudniej pokazać. Czekaj, włącz. Ponieważ, okej. Więc właściwie nie wiem, już chyba wam wszystko powiedziałam, co powiedzieć miałam, bo nic innego do powiedzenia nie mam. Jak już mówiłam, zapraszam na mój inny kanał Wariatka. Tam też możecie zobaczyć jakieś odcinki z M S P. Tylko że jak już mówiłam, przerywam tą serię. Na tym kanale też właśnie jeszcze dam y, info, że przerywam serię. Żeby było wiadomo jak to. Tam mam tylko pięć subskrypcji. Mam nadzieję, że tu będzie więcej, bo jednak dużo osób lubi takie w stylu M S P. Wezmę to wy-, wyłączę, bo nie widać. Mam nadzieję, że dużo osób też polubi mój kanał. I jak widzicie, nagrywam Bandicama, ale tylko dlatego, że Camtasia mi się skończyło. Yy, postaram się w jakiś inny program. O jakiś inny program. Tylko na razie próbuję opanować Actiona, ale raczej nie będę mi nagrywać, bo jakoś nie polubiłam go. Poszukam jakiegoś innego. Bo nie chcę na razie wykupywać, jak mam tylko pięć subskrypcji, bo to nie ma sensu, żeby dla jakby pięciu zwykłych osób, mogę to przecież nagrać tylko dla koleżanek i im wysłać. Nie, nie dać na YouTube i po co ja mam to wykupywać, jak nie mam dla kogo, więc jeśli będzie tak około, nie wiem, stu, tak sobie walnęłam, wiem, że to nigdy się nie stanie, chociaż jak było stu, to może bym sobie wykupiła, ale w tym momencie bym tego nie zrobiła, ponieważ nie mam to zrobić dla kogo. Zostało nam pięć minut, ponieważ Bandicama też nie mam wykupionego. Mówiłam czemu. Okej, to były wszystkie moje akcesoria. Teraz się pozdejmujemy teraz buty. Buty mam tylko jedną stronę, więc co ty sobie widzicie tylko. Yy, co bym miała jeszcze wam do powiedzenia? Sama wiecie, nie wiem, co bym mogła wam jeszcze tam powiedzieć, bo wszystko już chyba Powiedziałam. O nie. Jula, nie teraz, bo taką dziewczyną dzielę konto i tu wyleciała. Zaraz wracam, napiszę jej. Okej, napisałam, tylko nie wiem, czy ona będzie na, na tym, na Skype'ie. Nie, co się stało? Co się stanie, Jula? Coś... Nie, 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 raczej to Jula jest. Napiszę Jula, nie teraz. Okej, więc jak się wyloguję, mam nadzieję, że to zobaczy. Dobra, już nie będę pokazywać, jakie tam buty mam i te, bo będzie później, że się chwalę albo coś. Yy, Jula, nie teraz, okej, bo nagrywam M S P siedem siedem L. Yy, napiszemy hej. Napiszesz hej i ty, bo nagrywam. Dobra, to chyba na tyle z takiego pierwszego odcinka. Mam nadzieję, że wam on się podobał. Tutaj nic nie ma, nie, nie ma. Możemy jeszcze szybko zrobić jakiegoś artbooka, ale to naprawdę takiego super szybkiego, bo zostało dwie minuty. Gdzieś około dwóch minut. Dobra, zobaczymy, jaki jest na topie. Oddam Union, to ja widziałam. Oddam wszystkie Unii losowym osobom, na którym wieku będzie osiemset pięćdziesiąt, a witam masz o wiele, wiele więcej, więc... Nie wiem, co ludzie widzą w Unii. Dobra, już nic z tego nie będzie, ale to nie znaczy, że już mają sobie tego masę kupować. Nie kumam. Widzisz to? Się rusza. Damy radę top, iluzja. Dawajcie like, co pięć będzie działał takie następne. Uwaga, nie patrz na to za długo. No, rusza się, rusza się. Fajnie, fajnie, my to... My, ma to z czterema zerami, jeden, jeden, jeden. Fajnie. Ładowanie M S P to widziałam. Nie dam opinii. Już jest nowy artbook. Dziękuję za tysiąc plus losowe osoby, co jest z listy życzeń. Już jest nowy artbook. Jak patrzyłam, było chyba...
Może z osiemset? osiemset, to teraz już jest tysiąc sześćset siedemdziesiąt. Cool. cztery dwa cztery, naprawdę postarałaś się. O, też widziałam, dlaczego ja. Sara Nowak została ośmieszona przez złośliwą koleżankę. To Violetta Cube pięć też fajnie zrobiła. Wszystkie osoby pozdrawiam, ponieważ naprawdę trzeba mieć talent, żeby robić takie super artbooki, chociaż przyznam, umiałabym, ale nie poświęcam jakoś dużo czasu na artbooki, są osoby, które naprawdę na dwie godziny. Hmm. Mogą przy tym siedzieć. Dobra, to na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał i do następnego. Pa, pa!